Witajcie, z tej strony Florian. W tym odcinku serii w serii. Zaraz się dowiecie, o co chodzi, jeśli obejrzycie kolejne wcześniejsze odcinki. Tutaj pokazuję oczywiście motylki w tej serii w serii. I mamy kolejnego motylka, jest to paź królowej. Wygląda, jakby on miał taki dziwny kształt skrzydeł, ale on takiego nie ma, one są po prostu złożone. Pazie królowej latają takim dziwnym lotem szybowcowym, potem je można poznać poza tymi kolorami. O, trochę ostrości. Ten lot szybowcowy to jest takie coś, że one jakby mało machają skrzydłami, mniej się przy tym męczą, bo najpierw nabierają trochę wysokości i potem szybują. Teraz pokażę Wam, jak wygląda poczwarka pazia królowej i taki z rozłożonymi skrzydłami. Zrobiłem małe cięcie, bo musiałam przewinąć stronę, ale tak on wygląda z rozłożonymi skrzydłami. Tutaj mamy cały cykl jego życia. To jest gąsienica. Tutaj gąsienica się trochę przepoczwarza. Cała jest w poczwarce. Tutaj się uchyla wieczko i wychodzi taki motyl. O. No i on tak na końcu wygląda. Gąsienice pazia królowej żyją na takich roślinach jak czeremcha. Właśnie takie z tej rodziny. <clears throat> Mogę jeszcze dodać, że te skrzydła są bardzo ładne moim zdaniem. Tutaj takie widzicie te wzory. W Polsce żyją 4 gatunki. Przewinę tylko stronę na to miejsce, gdzie był nasz wcześniejszy paź. Tutaj była zakładka. Ok, tutaj mamy naszego pazia. W Polsce żyją 4 gatunki. Tutaj mam pokazane tylko 2. To jest paź żeglarz, a to paź królowy. Oba mają złożone skrzydła. Dobrze, teraz mam dla Was małą niespodziankę. Zaraz zobaczycie jaką. A mianowicie, popatrzcie tylko, zrobię krótkie cięcie, bo muszę przejść do tego miejsca, gdzie ją mam. Oto ona. Taka poczwarka. No, co dziwnego w poczwarce. Żadna niespodzianka. No ale wiąże się to z tym, że pewnego dnia mogą na kanale pojawić się 2 odcinki, ponieważ ta poczwarka niedługo będzie się wykluwała. Czyli pojawi się z niej motyl. Tego jeszcze nigdy mi się nie udało zaobserwować, ale mam nadzieję, że teraz się uda. Ona spadła z drzewa, ja ją znalazłem tak w ogóle leżącą na ziemi. Wydaje mi się, że to jest poczwarka jakiejś rusałki, bo ma taki kolor. Rusałki mają takie kolory właśnie. I to może być też jej poczwarka. Może się z niej wylęci jakaś rusałka. Prawie wszystkie rusałki wam już pokazałem. Mam nadzieję, że to będzie ta żałobnik.
o której też nagrałem film. Koniecznie do nich wróćcie, bo to żałobnik to jest mój ulubiony motyl, jak już w tamtym filmie mówiłem. W tym odcinku będzie to na tyle. Myślę, że Wam się spodobało i koniecznie subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić tego odcinka, w którym pokażę Wam, jak wykluwa się z tego motyl. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Być może tym z wykluwaniem motyla. Cześć!